Dzień dobry, mamy środę i jest cudowny dzień, bo jest zimno. <laughs> Słuchajcie, w Ewangelii, w samym centrum, w samym środku jest takie zdanie, które Pan Jezus wypowiada, patrząc na ludzi, którzy od trzech dni Go słuchają. I Pan Jezus mówi do apostołów: żal mi tego tłumu. I myślę, że to jest takie zdanie, z którym warto dzisiaj pochodzić, poboksować się. Bo żal drugiego człowieka może być różny. Bardzo często w naszym codziennym słownictwie, odzywaniu się do innych można usłyszeć taki zwrot: żal mi ciebie, żal mi tych ludzi. I to jest taki żal pogardliwy, pokazujący, że ten, który wypowiada te słowa, jakby czuł się ponad tymi, do których mówi: żal mi was, tak? Żal mi ciebie, żal mi twojego życia. I to jest okrutna postawa, bo raz, że w tym jest pogarda, dwa, że poczucie wyższości, a tak naprawdę lepszości. A więc to jest, to jest postawa, która ocenia innych, pokazuje, że są gorsi, że nie dorastają do jakiegoś mojego ideału, do jakiegoś mojego poziomu, do czegoś, co według moich kryteriów staje się właściwe i wartościowe. Żal mi ciebie. To się może zdarzyć każdemu. To może stać się, zdarzyć księdzu, który z ambony mówi do swoich parafian: żal mi was. To może zdarzyć się nauczycielowi czy nauczycielce, kiedy mówi do ucznia: żal mi ciebie, jesteś głupi, nic z ciebie nie będzie. To może stać się wśród rówieśników, nawet małych dzieci, które jedno do drugiego mówią: żal mi ciebie, jesteś biedakiem, nic nie znaczysz. To może wypowiedzieć mąż czy żona do swojego współmałżonka, mówiąc: żal mi ciebie i żal mi swojego życia. A więc ten żal, taki pogardliwy, może się pojawić w naszej codzienności. Dzisiaj rano, kiedy się modliłem tym tekstem, to, to, to sobie uświadomiłem, że oczywiście to w moim języku, w moim myśleniu też jest, żeby to było jasne, i że jedynym sposobem, który ja znam oczywiście, bo może są inne, ale jako chrześcijanin, to jest usłyszeć najpierw to zdanie z ust Pana Boga nad sobą wypowiedziane. Że Panu Bogu jest żal, tak jak dzisiaj Jezusowi, tego tłumu, tego człowieka, tych ludzi, którzy są przed Nim. I w tym nie ma pogardy, w tym nie ma oceniania, ale w tym jest współczucie. To jest taki sposób wypowiadania tego słowa żal mi was, ciebie, w którym jest miłość. I to może człowiek powiedzieć, który sam najpierw właśnie na modlitwie doświadcza tego zdania wypowiedzianego nad nim przez Pana Boga. Doświadczam tego, że Panu Bogu jest żal tego, że w moim życiu mi coś nie wychodzi, czy tak jak w tej Ewangelii dzisiaj, po prostu ludzie są głodni, nie domagają i Bóg zaradza tym potrzebom. Z żalu Pana Boga wyradza, zradza się, rodzi się zaradzenie tym potrzebom, tak jak dzisiaj w Ewangelii Jezus zaradza tym potrzebom. I wtedy, kiedy człowiek sam doświadczy tego, że Panu Bogu jest żal jego życia yy, i czuje się zaopatrzony, wtedy może wypowiedzieć to zdanie nad drugim człowiekiem, ale ono już nie będzie pogardliwe, tylko właśnie będzie współczujące. Żal mi tego, co jest z tobą, co się z tobą dzieje, żal mi tego, co, czego doświadczasz i chcę ci pomóc. Chcę ci pomóc zaradzić. To, czy wypowiadam to zdanie właśnie na zasadzie pogardy czy współczucia, bardzo proste kryterium, takie, które dzisiaj też znajdziecie w Ewangelii. Kiedy Pan Jezus wypowiada to swoje zdanie, to apostołowie co robią? Od razu się bronią. Mówią, że mamy za mało jedzenia. Tutaj na pustyni nic nie kupimy więcej. Trzeba coś zrobić. I zobaczcie, to jest właśnie to, że z jednej strony mówimy komuś żal mi ciebie, właśnie w ten sposób pogardliwy i tak naprawdę nie chcemy się zaangażować w jego życie, żeby mu było inaczej, żeby jego życie zaczęło być życiem radosnym, dobrym, nakarmionym, napojonym, życiem, które jest w obfitości. Tylko tak naprawdę zauważamy problem i mówiąc brzydko, mamy to w czterech literach. Co z tym człowiekiem? Ważne, że my wydaliśmy opinię, że żal mi ciebie. A Jezusowy sposób jest inny. Jezus dostrzega to, że coś człowiekowi, czegoś człowiekowi brakuje, zauważa to, nazywa to właśnie żalem i zaradza tej potrzebie. I to jest to kryterium. Nie moje deklaracje, ale to jest to kryterium, czy mój żal wyrażony w stosunku do drugiego człowieka rzeczywiście idzie w stronę zaradzeniu jego potrzebie, jego biedzie, cokolwiek byśmy tam nie, nie postawili, czy tylko i wyłącznie ku temu, żeby ocenić, powiedzieć, pokazać swoją wyższość i tak naprawdę chcieć się pozbyć problemu. To jest bardzo trudne, bo to kolejny krok w chrześcijaństwie, w którym bardzo dużo trzeba stracić. Trzeba się po prostu zaangażować. Trzeba, kiedy człowiek się angażuje w biedę drugiego, to po prostu traci trochę swojej dumy, traci swojej wyższości nad nim. Musi się, tak naprawdę mówiąc brzydko, drugim człowiekiem pobrudzić, pobrudzić jego problemem, jego małością, jego grzechem, jego słabością.
Spróbujmy to dzisiaj wziąć na tapetę. Ten wypowiadany żal nad innymi, na ile on prowadzi rzeczywiście do zmiany ich życia, na ile tylko wyłącznie do poczucia się lepiej przez innych. Dobrej środy Wam życzę i do zobaczenia, do widzenia w czwartek. Trzymajcie się.